Miasto nazywane dziś Akrotiri. Erupcja wulkanu zniszczyła je i przykryła warstwą popiołu tak grubą, że ruin nie odnaleziono przez 3,5 tysiąca lat.
It's almost like a window back in time where you can see how it was when it was destroyed.
Są trochę jak okno na przeszłość. Możemy zobaczyć, jak wyglądało to miasto. Archeolodzy znaleźli tu coś ciekawego. Kamiennych schodów nie uszkodziły popioły, ani lawa. Zniszczyło je trzęsienie ziemi.
Czyli to, co miało miejsce ostatnio, tak? Czyli po prostu te mnóstwo uderzeń tam w tym obszarze. Zaraz też wam pokażę aktualne zdarzenia i co tam miało, jak to wyglądało, tak? To było no, mnóstwo trzęsień ziemi punktowych dookoła wyspy.
When the earthquake happened, everyone fled their town,
Gdy ziemia zaczęła drgać, wszyscy uciekli z miasta. Potem wrócili, żeby odbudować domy.
but then they came back to start rebuilding their homes. And this is exactly what we're seeing here.
Właśnie to tu widzimy.
Siemka TikTok.
Sądząc, że zagrożenie minęło, ludzie wystawiali meble na ulicę, żeby remontować domy.
We're seeing the beds placed outside of their homes.
Łóżka stoją na ulicy. Widzimy kamienie i błoto, materiały budowlane.
We're seeing the stones and mud getting ready to be used to rebuild these homes.
Wtedy nadszedł kataklizm. Pierwsza faza erupcji była tak silna, że Akrotiri i cała wyspa znalazły się pod grubą warstwą materiału wulkanicznego.